Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Mass Effect trzy. Jak, jak pamiętamy, mam roz, e, rozwalić, mam bronić Krogankę, rozwalić szturmowców, jak widać. To jakaś ekipa Cerberusa. Chyba nie chcą, żeby ta Kroganka przeżyła. Dawaj tarcza. Oj, oj, oj. Ktoś mi w dupę strzela, brzydale. Powiem, że płonąca amunicja jest wspaniała.
Quickly, Shepard. Technician dead. Clear us through the checkpoint.
Amunicja, amunicja. Jest ammo. Dobra. Jak pamiętamy, to jest Mordin, czy Modin, czy jak on się nazywał.
Are you okay?
Profesorek, którego lubimy.
Containment shield is holding. We'll try to repair if necessary.
Mordin, o.
Can't speak for Krogan's health, however.
I Kroganka.
I'm fine, Commander.
Females kept secret. Possibly a mole in the S T G. Could be indoctrinated. If no Krogan alliance with Turians, Reapers left unchallenged.
No nieźle.
We'll do more than challenge them.
Jedziecie dalej?
Shepard, meet us at next checkpoint. Cerberus likely to target.
Wow! Jak śmiecie do mnie strzelać?
Hurry! Next checkpoint!
Won! Gdzie jest następny checkpoint? O tu co? Jakieś zwierzaczki. I mógłbym sobie na którymś pojeździć. Fajnie by było. Gdzie tu są jakieś drzwi czy coś? Tu? A. V. Wow.
Shepard, get moving. The Salarians are losing ground.
Heh.
I'll try to take out a few of these shuttles.
Dobra, może ja wezmę sobie snajperkę. Mało amunicji ma, no, no ale cóż.
Shepard, last attack compromised security systems. Attempting to compensate.
Hang on. We're trying to get to you, Mordin.
No, próbujemy, ale co z tego wyjdzie, to się przekonamy. Aha, headshotcik. No, przyleciałeś i nic ci nie dało. Dobra, shurikena zobaczymy teraz. Jeszcze z niego nie korzystałem, ale takie... Uuu. Powiedziałbym uzbrojenie dla ninja, bo shuriken, katana.
All hostiles are down.
Dobra, zamrażające pociski mogą być przydatne. <clears throat> Wiem, powinienem więcej mocy używać jak w R P gach, ale tutaj jest to jakoś...
Cerberus isn't fooling around. They're capable of anything.
Jakoś nie zawsze pamiętam, hehe.
Their tactics have grown even more vicious since I was acquainted with them.
A cholera, działko. O. Granat? Nie wiem, cokolwiek. Tu jak to się granatami rzuca? Powinny mieć jakieś granaty. No bo coś tam. To nie, to nie. Hu, hu, hu. Dobra, rozwal tarczę. Ty? I ty też rozwal tarczę. O.
They're trying to form a blockade.
I rozwaliłem działko.
Head will get us ripped up, Shepard.
O fuck.
A flanking maneuver may be a better approach.
Myślałem, że już rozwaliłem to działko. Tak, rozwal... O, no cholera, drugie rozłożyli. Jaja sobie robicie ze mnie.
There. Got the Salarian.
Jeszcze jedno, ej no. Jakiś żart. Mina zbliżeniowa, nie, to. Przynęta też nie, dobra. Ała, ała, ała. Snajperka. Hm. Wow, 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 wow. Ale zrywam baty, no i kurczę blade. Headshot, brzydalu. Spalenie działka. Łoń głupie. O, wybuchło!
Enemies in sight.
Jak fajnie.
To the next
Dobra, karabinek poproszę. Nie, nie, nie katanę.
check.
Na scrollu mogę zmieniać broń. Mogę, o. Wspaniale. <clears throat> Tędy? Nie. Tędy? Nie, którędy? Nie, tu coś jest. To ja, to ja, otwórzcie. A, mam się nie ruszać. Dobra.
Mordin was right. Cerberus must have been tipped off.
Mediżel.
They got here too fast.
Every war has its traitors.
Okej. Wow. Nagolenniki. Płonie.
Looks like they mean business.
More hostiles on the floor above.
Ała, ała, ała.
Find cover!
Ej, odpalcie się.
We've got stairs over there, Shepard. Take the high ground.
Tego proszę spalić.
O cholera, snajperkę, snajperkę. Zaraz wam pocztę dostarczę. Cholera. Cholera, kucnął. Dlaczego? Poczta! pięć na dziesięć. Leżeć. Jeszcze ktoś został? Chyba pusto.
Elevator malfunctioning, Shepard. Need assistance.
Co? Gdzie? Tam do góry się muszę dostać? Dobra. O! Kurczę, myślałem, że to laser od snajpera, to po prostu taki, taka refleksja świetlna od tego. Jak to się nazywa? Ha. Od ognia. Spokój się. Dobra, chyba muszę iść dalej tędy. Przez drzwi. Open the door.
Cerberus outside pod, Shepard. Need assistance.
Take him out! Get him away from the female!
Piękną serią w ogóle, tu się będę bawił.
Containment shield weakening, Shepard.
Jakiś... Leżeć gnoju. Nie ma to tamto. Nikt nie będzie zadzierał z Zygfrydem. Ohoho. Jestem trochę przeciążony, więc te...
Shepard, suspect Cerberus has cut power. Can't progress until you reroute emergency systems.
Wszystko się... Jestem dość cięż obciążony, więc...
Find power terminal. Should be nearby.
Się wolniej ładują moce. No trudno.
There has to be some sort of power conduit around here.
Tu coś widziałem na ścianie, czekaj. A to stacja medyczna, to nie. Tu coś jest. <clears throat> Ping!
Power online.
Power online. I nastała światłość. O, oświeciło mi tu obszar.
Excellent. Can clear us. Wait! Another Cerberus squad.
O fuck, trochę ich tu jest. Ja chcę granaty.
Don't let him near the female! Understood.
Dlaczego oni mają granaty, a ja nie? Do cholery. To nie fair. Poczta. A, nie trafiłem. Cholera. No, jeden zasłoni drugiego, co za chamstwo. Ej, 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 ej. No, kurczę, ej, co jest?
Haha. Mam zeza, mam zeza. No wreszcie dostał. Ale nie zaliczyło mi tego za pocztę, bo nie dostał w głowę. Dobra, nieważne, umarł, to się liczy. O, ale to snajperkę. Tutaj się karabin sprawdza najbardziej. Wyłaź, tchórzu. Tak cię widziałem. Leżeć.
Affinity for destruction intact, Shepard.
Piroman, podpaliłem sto przeciwników.
Clear us through. To clear us through first.
Nie wiem po co, ale... Aha, tam muszę mu znowu guzik kliknąć. Dobra, jedź ty dalej.
How are you holding up?
Containment shield weakening. Can't take much more.
I'm not your problem, Commander. You don't know me. But I'd like to. Hang in there.
<laughs>
How many more checkpoints?
Just the landing area. Hope Urdnot Wreave's still waiting.
He has to. I'll see you up top.
Oho. Kolejni brzydale, których trzeba unicestwić. Gówno znaleźliście. Ej, no Garus głąbie. Pan sobie polata. Cholera, nie trafiłem. O, granat. Przebrzydły granat. Wyłaź, wyłaź, bo chcę tarczę. Bum. A masz, a masz.
Looks clear now. Let's get the hell out of here.
Looks clear, to mi się kojarzy z kronikami Riddicka, nie wiem, czy ktoś z was oglądał.
Shepard, get moving. I can't fly this thing around forever.
A nie, to nawet Pitch Black, to pierwsza część kronik Riddicka.
The female's on the way up to the landing area.
Z trzech, w tym roku mamy czwarta, nie wiem.
You pull this off.
Czy ktoś lubi filmy z Vinem Dieslem?
We're almost back to the landing area.
To nie jego wina, haha. Że jest Dieslem. <laughs> Ale śmieszny żart. Tu był jeszcze jeden, widziałem go. Zdychaj, nie ma turlania się. Żeś co? Ej, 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 ej. O, jak go spopieliłem bezczelnie. No, pięknie. Przełączymy się może na mroźną amunicję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś tu mam, guzik jakiś.
Don't delay. Please authorize final release.
O, dobra.
Shepard, you must authorize release. Pod then transfers to loading area.
Zezwalam.
Let's get you out of there.
I tu będzie wielki robot. To już żaden spoiler, bo to będzie za parę sekund. Ho, ho, ho. Ej, to powinienem wrócić do podpalającej w sumie, bo raczej nie zamrożę go. Zauważyłem, że większych jednostek raczej się nie da zamrozić chyba. O, leci.
Shepard, watch it. You've got incoming.
Bum! Zaraz go tu sprzątniemy. Żeby sobie nie wyobrażał za dużo. Wow!
Shepard, I can't land until you deal with that mech. It's too dangerous.
No to ciśniemy. Ho, ho, ho.
Krogan has been acquired.
Door is damaged. Can't get out.
Stay clear. I've got this.
Słodko.
Protect the Krogan, Shepard. She's vulnerable.
No ciśnijcie.
Containment shield weakening, Shepard.
Dobra, moment. Jak mu to rozwalić? Przeciążenie, jedno. Dawaj, jeszcze jedno.
It's impressive, but I prefer my body.
Shepard, what's the holdup?
Hehehe.
I thought you were the expert at blowing things up.
Kupi robocie. Ła, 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 dobra, żartowałem.
I don't care for him.
Fajnie, że tutaj będą przelatywać nieskończoność, tak? No umieraj. Ej, możesz go podpalić, nie? Podpalaj. Pięknie. Fire in the hole. Dobra. Bium! O fuck, aż mi coś zlagowało. Wow, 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 wow.
Got the bat.
<laughs> W pięści go! Tak jest.
That looks like the last one, Shepard.
No.
I'm landing now.
Nakazuję ci umierać. Powiem wam, coś mi przycina. Nie wiem czemu, ale klatki mi ich przez chwilę spadły strasznie. Za dużo efektów naraz na ekranie. Wow. Akurat kończymy tą misję. Ach, ten jego mały shotgun w ogóle wygląda przezabawnie.
I wasn't sure you could pull this off, Shepard.
Taki wielki gościu i taki mały shotgunik.
Let's make this quick.
<laughs>
I'll take it from here.
No. Gentleman.
I'm not your property, Wreav.
Mam wrażenie, że mnie bardziej polubia niż jego. Łe, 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 łe. Dobra, wiem, i tak koniec odcinka, no no. I tak co?
Why is Cerberus here? What do you want?
Mhm. Ciekawe, czy to też był zombiak.
Commander, I'm hearing chatter you're brokering a treaty between the Krogan and the Turians.
If I get Krogan boots on Palaven, the Turians promise me their support.
And how does Cerberus get involved?
I don't know. The Illusive Man is up to something.
Then keep them at bay. I can't overstate what a victory this treaty would be for the Alliance. We'll need all the help we can get.
No, raczej.
How's the Prothean device coming?
Alliance R and D has officially begun construction. The team has dubbed it Project Crucible. We're throwing everybody who knows how to hold a hammer at it.
Tygiel? Aha.
This is gonna be the most ambitious undertaking in human history.
Will we get it done?
I'm not saying it won't be a challenge, but our researchers tell me the designs are elegant, massive in scope, but strangely simple as well. We can do this, Shepard.
To dobrze. Ludzie są głupi, więc potrzebują prostych schematów.
You can do this. Never doubt that.
No, sir.
Good. Hack it out.
I tym pozytywnym akcentem zakończymy odcinek. A, jeszcze jakaś, jakiś filmik. Dobra, zobaczmy, co to będzie. Aha, to rzeczywiście duże. Będzie statek, a nie działo. Ja myślę, że to będzie jakieś, jakieś bazuka wielka czy coś. To wygląda jak gwiazda śmierci z jakimś czymś przy, przyczepionym do siebie. Wow. Ale bydle.
Reave the female safe. We can worry about curing the rest of your people later.
You're not backing out, Turian.
But Palaven needs your reinforcements now. We can't delay.
It's non-negotiable. Every Krogan gets the cure or Palaven burns.
Trochę dupek z niego.
Mordin, how long will it take to finish a cure?
Need to synthesize base antigen from female. Also requires healthy male Krogan tissue. We'll need a sample.
I'll give you one. <laughs> The cure starts with me.
Acceptable. We'll need you to remain aboard Normandy for procedure.
I would anyway. Nobody's touching my female.
Mm.
Then get started, Mordin, and make it quick.
Always do. We'll be in medbay if you'd like to speak more. Eve requires tests.
Eve?
Female's real name unknown. Normandy, a human vessel. Human mythology seemed appropriate under circumstances.
Aha.
Suggest speaking with her. New perspective. Surprising in Krogan.
Okej. Nazwali ją Ewa. Ha! Pasuje do niej jak cholera.
Now, is there anything else?
There's a small matter concerning a ship we've lost contact with.
What happened?
I'd rather discuss it in private.
A.
When you're finished with Turian problems, Shepard, we need to talk.
Chyba się nie lubią.
About what?
A squad of mine went missing. I can give you the details. In private.
I'll find you both in the war room.
Każdy ma problem i z każdym ma problem na prywatności.
Just be ready to talk.
Za głąby, ja pierdzielę. Ech, dobra, to było na tyle. Już nie rozmawiam z tymi idiotami, coś mi się przycina, więc ha, to oznaka, że pora wyłączyć Mass Effecta. Trzymajcie się i do następnego. Hej!